A jak zrobić zapiekankę na wypasie? Zabieramy się za bułkę, kochani, wybieramy środek bułeczki i zacinamy. Świeżutka bułeczka, co? A bułkę przeciętą wzdłuż obróć dnem do dołu, o w ten sposób, i zostaw na grillu. Do... No jak robimy zapiekankę na wypasie, no to oczywiście potrzebny jest łoscypecek, świeżutka szyneczka, może jakieś kiełbaski, a może jakiś bunc. A tak naprawdę to sami my decydujemy o tym, co znajdzie się na naszej zapiekance. Możemy zrobić na przykład tylko serową, albo na przykład z wędlinami. Bułeczka idealnie wygrillowana, kładziemy i przygotowujemy się do składania. A przyda nam się teraz szynka, cienkie plastry.
Jezus, wieje mi wszystko jak
I zabieramy się za kiełbasę. Zacinamy plastry. Czas na boczek, kochani. Tak jest, kroimy boczek. Również w plasterki. Jedną zapiekankę możemy zrobić z boczkiem, drugą możemy zrobić z kiełbasą, z szynką. Tak naprawdę sam decydujesz, co na zapiekankę dos. Psia góra. Pierwsza czas na cebulkę czerwoną, czyli kroimy ją na krążki, które nałożymy na wierch. Możemy wrzucić je do pieca, a możemy też położyć na surowo na zapiekankę. Jak kto woli, tak zrobi. My pozwolimy sobie ją położyć na surowo, cieniutko krojoną, co by fajnie smakowała, widzicie? Kawałeczki. Cienkie plastry, co by to dość fajnie na naszej zapiekance było. Kochani, zapiekankę smarujemy sosem, a dokładnie keczupem z cukinii, a przepis jest też na naszej stronie. I smarujemy sobie zgrillowaną zapiekankę sosikiem z cukinii. Czas na grillowaną pieczarkę w odpowiednich przyprawach. A jakich? I wykładamy na naszą zapiekankę pieczarki, tak? Na ubraną zapiekankę, na której już znajdują się nasze pieczarki, układamy bunc.
Nie mogę jeszcze, żeby...
A właśnie w ten sposób. O właśnie tak jest. Kiedy włożyliśmy już bunc, na przemian układamy szynkę. Cheddar. Tak jest, red cheddar. Ładnie się rozpuści, ładnie wkomponuje się właśnie e, z naszą szyneczką. Tak jest, tak jest. Teraz na szyczko przekładamy kiełbaskę.
Małe masterki!
O właśnie, w ten sposób.
Ja ci zaraz powiem coś.
O właśnie. Pamiętaj, cebulka musi być naprawdę e, drobno krojona. Czas na oscypka naszego krojonego w talarki. Wędzony oscypek idealnie skomponuje się z pomidorkiem, no a także z naszą czerwoną cebulką. I taka zapiekanka na wypasie trafia do pieca do totalnego rozpuszczenia. Na koniec opruszymy ją jeszcze czosnkiem albo szczypiorkiem. Wystarczy nam tyle? Wystarczy.
A bułki tartej jest na tyle, nie?
No i mamy to, kochani, tak jest. Należałoby to teraz ubrać jeszcze w ogóreczka kiszonego. O, w ten sposób. No jak wypas, to wypas, nie? Bardzo proszę. Ogóreczek kiszony jest. Delikatnie naszym keczupem z cukinii. Przepis na stronie. Podobnie jak jak zrobić pizzę z chleba tostowego. Delikatnie keczupkiem. O, w ten sposób. No i na wierch zasypmy to syczko naszym szczypiorkiem. Można? Można. Tak jest, kochani. Pełen wypas w pełnej okazałości specjalnie dla Was. No i mamy, kochani, mamy to wypas w pełnej okazałości. Tak jest, mamy bunc, mamy oscypka, mamy red cheddar, e, mamy kiełbaskę, mamy szyneczkę, no a przede wszystkim mamy pomidorka, ogóreczka i czerwoną cebulkę. Zasypane syczko naszym szczypiorkiem, no i na wierchu ogóreczek.